Dzień dobry, nazywam się Barbara Wesołowska-Budka i w tym filmie opowiem Ci, jak wygląda diagnoza psychologiczna osoby dorosłej. Przyjdź kilka minut wcześniej, aby wypełnić formularz pacjenta. Jest to niezbędny formularz do procesu diagnostycznego. Zabierz ze sobą dokument tożsamości, dokumentację medyczną, przyjmowane leki oraz wszelkie opinie, jakie posiadasz. Proces diagnostyczny składa się z kilku etapów. Z rozmowy z psychologiem diagnostą, z wykonaniem różnych testów psychologicznych oraz z konsultacją podsumowującą, podczas której otrzymasz zalecenia i opinie. Kiedy otrzymasz już opinię i zalecenia, pamiętaj, że ostateczną diagnozę stawia lekarz psychiatra, do którego musisz się udać. Diagnoza psychologiczna jest nieodłączna podczas każdej wizyty u psychologa bądź psychoterapeuty. Natomiast są też psycholodzy diagności, którzy na przykład specjalizują się w diagnozowaniu ADHD bądź spektrum autyzmu. Pod koniec pierwszej wizyty otrzymasz informację, jakie testy są zalecane. Jeśli nie rozumiesz, dlaczego akurat te testy albo czemu one służą, zawsze zapytaj. Pamiętaj, że wiedza koi i tworzy bezpieczeństwo. Dziękujemy za zaufanie. Do zobaczenia w Psychoklinice.